Chcesz zajmować się danymi i trenować modele uczenia maszynowego? <laughs> Świetny wybór, bo też tym się zajmuję i bardzo Ciebie dobrze rozumiem. Tym bardziej, że coraz rok to staje się coraz ciekawsze, przyjemniejsze, coraz więcej wyzwań, jest wiele do zrobienia. Cześć, mam na imię Vladimir, zajmuję się uczeniem maszynowym od lat w praktyce, wdrażam uczenie maszynowe, ale też dzielę się wiedzą, pokazuję innym, co takiego robię, że to się udaje i jak faktycznie można wyciągać wartość przy pomocy M L jako narzędzia. Mam wiele moich autorskich kursów, które przerobili ponad trzy tysiące osób indywidualnie lub w firmach. A powiem taką krótką historię o mnie, żeby też był kontekst. W roku dwa tysiące dwunastym bardzo intensywnie zacząłem uczyć M L, bo zrozumiałem, że to jest ciekawe, bo to jest przyszłość. To jest moment, kiedy też pojawiały się Coursera, gdzieś tam Udemy za moment, z tego co ja pamiętam. I też były różne materiały dostępne w internetach, jakieś tutoriale albo gdzieś tam na GitHubie można było znaleźć, no jakby można było poszukać w internecie. Natomiast problem polegał na tym, że było bardzo pod górkę. Pamiętam, że mega się namęczyłem, żeby wreszcie zacząć rozumieć, ale o co w tym wszystkim chodzi. Bo też miałem takie wrażenie, szczerze mówiąc, jak obserwowałem wtedy, zresztą teraz, że było bardzo dużo teorii dla teorii albo takich zbyt mądrych słów, gdzie można było ich nie używać i zamiast tego bardziej powiedzieć tak po ludzku. Więc to, co musiałem zrobić, to musiałem tak pozbierać ziarenka po ziarenku. Jestem samoukiem oczywiście, a pod tym względem, jeżeli chodzi o zdobywanie wiedzy, i udało się zdobyć jakąś taką swoją perspektywę, jak to wygląda i co powinno się stać, żeby to zaczęło funkcjonować. Teraz mam wrażenie, jeżeli chodzi o sytuację, jak chcesz zacząć, ona chyba nawet wygląda wbrew pozorom jeszcze gorzej. Dlaczego? No bo stało się znacznie więcej szumu, znacznie więcej ludzi, którzy nigdy nie wdrożyli model M L na produkcję, tłumaczę, jak tutaj co działa i na co zwracać uwagę. Oczywiście odkręcają tą uwagę niewłaściwą stronę, czyli skupiają się na rzeczach mało istotnych i w ogóle pomijają bardzo krytyczne sprawy. Czy czujesz to? Czy masz tak podobnie takie wrażenie? Jeżeli tak, to spokojnie, nie przejmuj się tym. Mam na to odpowiedź, mam to rozwiązanie, bo przygotowałem właśnie taki mój własny kurs, autorski kurs, gdzie pokazuję, jak od tego możesz zacząć. No i to wideo to jest takie wideo, które pokaże Ci, co tam jest pod spodem, żeby lepiej się wczuć. Tutaj jeszcze taka malutka dygresja, już przychodzę do pokazywania materiału od środka, a właściwie całej platformy tego podejścia. Dygresja jest taka, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, że zwykle praktycy nie dzielą się wiedzą. To nie dlatego, że to jest e, egoistyczna osoba. Nie, nie, to nie o to chodzi. Zwykle jak jesteś praktykiem, to jest bardzo duża fajna frajda i przygoda robić to, co ci wychodzi, Też ciężko jest przekonać w jakikolwiek inny sposób, również finansowo, bo tak dużo zarabiasz, żeby tą wiedzą się dzielić, bo dzielenie się wiedzą jest trudne. Dlaczego ja się dzielę wiedzą? No tak się składa, że z jakiegoś powodu, nie wiem dlaczego tak jest, ale dla mnie to jest ważne, aby jak zdobędę pewną wiedzę, pewne doświadczenie, podzielić się z innymi. Tak było jeszcze przed M L-em, nieważne dlaczego tak jest, tak już jest. Jak już jestem na szczycie którejś tam górki i widzę, że ktoś chce się też wpiąć w tą górkę, ale robi to nieefektywnie, a ja widzę jakieś takie ścieżki, gdzie mogę podpowiedzieć, to chętnie to akurat próbuję zrobić, żeby faktycznie e, wspólnie można było wejść i to wskoczyć. No i myślę, że to, że tyle osób przerobiło moje autorskie kursy, już ponad trzy tysiące indywidualnie lub, lub w firmie, to pokazuje to, że chętne osoby, które chcą pójść ze mną tą górkę, jest coraz więcej, ale też te umiejętności, które przekazuję, są praktyczne i to są takie umiejętności, które firmy potrzebują. Moi absolwenci pracują swoją drogą w takich firmach jak, nie wiem, Google, Microsoft, I B M, Orange, Allegro, Nokia, <laughs> Motorola, Ryanair i wiele, wiele innych. Teraz nie będę wszystkie wymieniać, więc to są takie firmy, których jeżeli masz jakiekolwiek dane lub cokolwiek z technologią, to prawdopodobnie któryś z moich absolwentów tam pracuje. Chcesz też tam pracować albo robić rzeczy fajne z M L-em? No to zapraszam. Zaraz Ci pokażę, co takiego robię, że przekazuję wiedzę w praktyczny sposób. Otóż działa to w taki sposób. Jak się dołączasz na kurs jako uczestnik, dostajesz dostęp do indywidualnego skonfigurowanego serwera dla Ciebie. Co to znaczy w praktyce ten skonfigurowany serwer, indywidualnie skonfigurowany serwer? Otóż oznacza to kilka rzeczy. Po pierwsze, hardware, czyli gdzieś tam w chmurze jest serwer dla Ciebie, nic nie musisz dokupować, żadnych laptopów i tak dalej. Po drugie, na tym serwerze, to jest już ta rzecz ciekawsza, masz zainstalowany Python, masz zainstalowane biblioteki takie jak Pandas, NumPy, scikit-learn i wiele innych, jak XGBoost, CatBoost, ich jest mnóstwo i nic nie musisz robić z tym, jeżeli chodzi o rozwiązanie konfliktu, bo nie wiem, czy zdajesz sobie sprawę, ale instalacja takich bibliotek zwykle nie jest taka łatwa i różowa. Ja sam się pamiętam, namęczyłem się z tym i to też odwraca twoją uwagę. Kolejna rzecz to jest tak, że masz na środowisku już pobrane różne dane, materiały, kod, który przygotowałem, różne notebooki, które za chwilę też pokażę. Więc wszystko masz w jednym miejscu, dostajesz login, hasło, jeden klik i to jest dostępne dla Ciebie. Dopóki kurs jest aktywny, masz dostęp tam dwadzieścia cztery na siedem, też możesz ten dostęp przedłużyć na pół roku czy nawet na rok. Co jest w środku? Kurs P M L, czyli praktyczne uczenie maszynowe od podstaw, jest najbardziej popularnym u mnie kursem. Składa się z ośmiu modułów i każdy moduł ma osobny folder, tak jak widzisz tutaj moduł pierwszy, drugi, to może troszkę powiększę.
W każdym module mamy podobną strukturę. No na przykład weźmy sobie do modułu jeden, mamy tutaj taką strukturę, przy najciekawsze rzeczy są oczywiście w Notebooks, może też kilka słów. My będziemy opierać oczywiście na Jupyterze, dlaczego oczywiście? No bo to jest de facto taki standard, jeżeli chodzi o środowiska, gdzie pracują data scientisty. Często można się spotkać z różną krytyką, ale to jest tak, że różna krytyka gdzieś tam jest, ale wszystkie produkty, które wbiły się na górę, no już są krytykowane, ale to wcale nie oznacza, że to nie będzie używane. Więc jeżeli chcesz pracować z danymi, jest prawie że stuprocentowa szansa, że będzie tam Jupyter jako środowisko, w którym będziesz pracować. Jak wygląda struktura takiego przykładowego modułu, na przykład moduł pierwszy? Po pierwsze, mamy takich pięć lekcji, czyli w każdym module masz pięć lekcji do przerobienia, dużo praktycznych zajęć, za chwilę też Ci pokażę takie przykłady, po to, żeby praktykować, bo nie da się inaczej zdobyć doświadczenie niż praktykując. W pierwszej lekcji masz takie wideo, też masz książkę do pobrania, zresztą możemy to sobie zobaczyć, jak sobie otworzymy, tylko muszę na chwilę przełączyć ekran. Zaraz, zaraz Ci pokażę. Tak, wskakujemy sobie na przykład w lekcję pierwszą. Tutaj są takie dodatkowe jakieś wskazówki, informacje. Tutaj jest wideo do obejrzenia, gdzie pokazuję Ci bardziej tak po ludzkie różne takie historie. Te historie czasem są takie nie wprost matematyczne, ale próbuję pobudzić Twoją wyobraźnię, aby udało Ci się złapać tą esencję, bo jest dużo szumu, szum nie jest ważny, ważna jest esencja, ważny jest rdzeń, żeby Ty zacząłeś tym żonglować, jak w cyrku, jeżeli chodzi o tą wiedzę, bo jak zrozumiesz, jaki jest rdzeń, to możesz robić z tym wszystko, co chcesz, bo to, to co jest dookoła, nie jest takie istotne. Też masz tą książkę do pobrania, czyli przeczytania, no i też masz taką wersję audio. Dobra, to idziemy dalej. Teraz jeżeli chodzi o dalsze materiały, które tu mamy, zaraz to chwilkę, się przełączam, dobra jestem. Mamy tu poszczególne lekcje. Oprócz tego w każdym module mamy bonus, to jest jakaś przydatna rzecz, którą tłumaczę jakieś ciekawostki. Oprócz tego wszystkiego masz również step by step. Step by step to jest takie nagranie wideo, gdzie również z Tobą przechodzę obok wszystkie te lekcje, które tu są, po to, żeby jeszcze bardziej Ci pomóc i wesprzeć, w szczególności jak dopiero zaczynasz, to jest takie kolejne źródło, gdzie jeszcze dodatkowo tłumaczę materiał. I jeszcze mamy takie summary. Summary to mamy nagranie z poprzednich naszych wszystkich takich pytań, które dotarły do mnie. Bo tak jak mówiłem, już wiele edycji przerobiło, przerobiło wiele osób, czyli w tysiącach już tu mamy. Tych pytań powstało mnóstwo, te pytania zbierałem i na nie odpowiadałem. I tutaj masz, nie, masz nagrania, żeby zobaczyć odpowiedzi na te pytania. Prawdopodobnie pytania, które będziesz mieć, już tam się pojawiły z dużą szansą, ale również takie pytania, które nie masz jeszcze w swojej głowie, bo jeszcze dopiero to się układa te, te wszystkie puzzle, to ktoś już zadał to pytanie, więc możesz sobie posłuchać i w ten sposób się nauczyć. Zobaczmy teraz przykładowo jakąś taką lekcję. Załóżmy, że to klikam sobie na którąś tam lekcję. Czekaj, tylko muszę przełączyć ekran.
I już, i już Ci pokazuję, jak to działa. No, na przykład taka lekcja, w której my od razu przechodzimy do trenowania modeli. Mimo tego, że to jest dopiero początek, ale to jest praktyczny kurs. Moim celem jest właśnie nauczyć Ciebie trenować modele, walidować je, sprawdzać i tak dalej. Więc to jest tak, też masz to wideo krok po kroku, gdzie możesz sobie obejrzeć potem wspólnie ze mną te wszystkie materiały, które są tutaj, porównać i jeszcze bardziej się zanurzyć w to, co tu się dzieje. To, co my tu robimy, to na przykład wczytujemy sobie taki zbiór imienia. Jak sobie zobaczysz, to są, to są właśnie dokładnie imiona, tak, które mamy i mamy też płeć, tam męska i żeńska. I my chcemy trenować model, który prognozuje na podstawie imienia, czy to jest imię męskie, czy żeńskie. Tak, właśnie takie rzeczy tu będziemy przerabiać. A tu przy okazji poznajesz bardzo prosty sposób, jak to można wszystko tutaj dane wczytywać, jak pisać proste funkcje. Później poznajemy takie rzeczy, czym jest feature engineering, bo na przykład takie imię możemy sobie scharakteryzować jako na przykład długość imienia, tak, na przykład trzy literki, siedem literek albo dziewięć literek, też na przykład jakieś tam literki, które występują, ili były spółgłosek, samogłosek i tak dalej. No i oczywiście masz też zadanie, które trzeba rozwiązać samodzielnie. Jeżeli masz jakiś problem, nie do końca wiesz, jak to zrobić, to masz tutaj podpowiedź, co z tym, co z tym można zrobić. Jeżeli to nie wystarczy, to możesz kliknąć dalej i też masz wprost odpowiedź. No i tak dzięki temu zawsze się poruszysz do przodu. Oprócz tego masz dostęp do Slacka, w którym możesz sobie zadawać pytania, też wrzucasz swoje rozwiązania, no i też dzielić się pomysłami z innymi uczestnikami w ramach kursu. Jeszcze może powiem Ci taką jedną rzecz, jeżeli chodzi o strukturę kursu i przyłączyć też na inny ekran, żeby Ci bardziej wyjaśnić, co będzie w środku. Mamy tu osiem modułów. Pierwsze cztery moduły, które tu mamy, oni dotyczą tak zwane klasyczne uczenie maszynowe, czyli bardziej dane tabularne i próbujemy sprognozować albo regresję, albo klasyfikację, różne rzeczy. Później mam moduł piąty, szósty, siódmy, to jest na temat sieci neuronowych, w szczególności ten deep learning, w szczególności skupiamy się na computer vision, czyli mamy jakieś obrazki, no i rozpoznajemy. Tu między innymi mamy takie jakieś znaki drogowe i wiele innych rzeczy. Ósmy moduł jest na temat dobrych praktyk, czyli, czyli to, czego brakuje bardzo w obecnym świecie M L-owskim i właśnie dlatego osiemdziesiąt czy nawet dziewięćdziesiąt projekt M L nigdy nie dają wartości biznesowej. To jest dobre praktyki, ale również jak taki model można wdrożyć. Oczywiście wdrażanie modeli nie jest prostym tematem. Temat MLOps to jest bardzo złożony temat, ale pokazuję Ci takie bardzo proste mechanizmy, że jak już masz utrenowany model, jak możesz go udostępnić. Oczywiście tam nie wytrzyma to milion requestów na sekundę albo jakieś takie bardziej skomplikowane rzeczy, ale jak masz ten model wytrenowany i chcesz go udostępnić światu, aby ktoś mógł z tego skorzystać, to jak najbardziej to jest ten moduł, który Ci to pokaże. Jeszcze pokażę Ci kilka rzeczy, jeżeli chodzi wprost o to, co możesz się spodziewać na kursie. To jest taka agenda.
Taka ściągawka właściwie, bo tą ściągawkę przygotowałem już, żeby mieć, żeby miałeś pod ręką, przerabiając kurs, to wszystkie rzeczy. Jako przykład taki zobacz, na przykład mamy tutaj, troszkę powiększę, to też będziesz miał tu dostęp. Masz na przykład tu moduł pierwszy i teraz tak, tutaj mamy jakieś kluczowe pojęcia, które w tym module się pojawiły. Definicja problemu, ten X i Y, trenowanie modelu, walidacja modelu, prognozowanie modelu, przyuczenie się, co to jest i jak my sobie z tym walczymy, nie? Następnie tak, e, jakie były problemy do rozwiązania, predykcja płci po imieniu, prognozowanie zarobku, czyli mieliśmy tam dane przeróżne i na podstawie tych danych chcieliśmy sprognozować, czy ten człowiek zarobi pięćdziesiąt tysięcy dolarów, czy, czy mniej. Tutaj masz dodatkowo zapisane poszczególne wszystkie lekcje, co było w środku. Oprócz tego tu masz taki proces M L, jak to wygląda krok po kroku, czyli wczytywanie danych, no i przykładowo wczytać dane możesz na przykład w taki sposób lub w inny sposób, wybieranie X i Y, później masz taki feature engineering tu, feature selection, tylko troszkę to powiększę, żeby to było bardziej, o, w ten sposób będzie. No i tu masz takie różne zmienne kategorialne, label encoding, czyli jak możesz sobie tymi zmiennymi sobie radzić, one hot encoding, potem jakieś zmiany numeryczne, co z tym możesz zrobić, w której lekcji to była, zmienne date time, to można wiele rzeczy porobić i tak dalej. Później feature selection, jak możemy to robić. Dalej tak, wybranie modelu. Jak na razie takie modele są proste, jak masz taki znaczek, to znaczy będzie w kolejnych modułach będzie o tym więcej. My zrobiliśmy pierwszy moduł tylko basic i moduł liniowy, ale to już początek. Później wybranie metryki sukcesu, trenowanie modelu i walidacja, krzywe się uczenia, ale też na przykład wyciąganie ważności cech, na przykład model liniowy w taki sposób możesz sobie zobaczyć współczynniki. No i to jest na temat pierwszego modułu, jak się domyślasz, to jest podobnie na temat wszystkich pozostałych modułów, masz tą ściągawkę pod ręką, dzięki temu możesz szybko się poruszyć do przodu i odnajdywać takie różne rzeczy, które będą przydatne, bo tak jak się domyślasz, ten kurs jest esencją, to znaczy tak naprawdę potrzebujesz więcej niż raz przerobić ten kurs, żeby złapać to wszystko, co ja próbowałem przekazać. Ale z drugiej strony, nawet przerabiając go raz, już łapiesz wystarczająco dużo, żeby zacząć to wprost wdrażać w praktyce, czyli to, co robią moi absolwenci, komu tam oczywiście zależy, bo to jakby też od ciebie zależy, czy skorzystać z tej okazji, ale jak ci na tym zależy, to po prostu bierzesz to i potem już możesz faktycznie wykorzystywać to w praktyce i prognozować wartość dla biznesu. Jeszcze ci pokażę, jeżeli chodzi o takie problemy, które będziemy rozwiązywać, bo też jest trochę to jest do zrobienia. Czyli będzie dużo i klasyfikacji, i regresji, tak specjalnie dobierałem te zadania. Jeżeli chodzi o klasyfikację, to mamy klasyfikację binarną, na przykład prognozowanie płci po imieniu, prognozowanie zarobku, prognozowanie rodzaju kwiatów, to jest Iris, to jest bardzo proste, jakieś tam odchodzenie klientów, czyli churn prediction, prognozowanie, czy pasażer Titanica przeżyje. Potem mamy multiclass, na przykład klasyfikacja znaków drogowych, to już jest computer vision. To jest taki przykład, ci pokazuję, mamy takie, o to masz troszkę powiększe, mamy takie właśnie znaki drogowe Taki prawdziwe znaki drogowe, dataset z Niemiec. No i chcemy sprognozować, co na tym znaku jest. Dalej tak, predykcja rodzaju lesistości, czyli mamy jakieś rodzaje lesistości, tam siedem klas, z tego co pamiętam. No i trzeba sprognozować, co tam jest w środku, tu jakieś tam analizy dodatkową robimy. Predykcja awarii sieci, no to w tym przypadku mamy różne stacje i próbujemy właśnie te stacje w jakiś sposób sobie przeanalizować. To są właśnie takie rodzaje poszczególnych stacji. Te stacje mają trzy, trzy statusy, wszystko ok, coś jest nie ok, częściowa awaria i, i ciężka awaria albo krytyczna awaria. No i musimy sprognozować tą awarię. Dalej tak. Standardny taki MNIST, ale to tak na rozgrzewkę, czyli mamy do rozpoznawania właśnie ręcznie pisane cyfry, tak? Mamy Fashion MNIST i to już jest rozpoznawanie, takie ubranka mamy i musimy sklasyfikować to ubranka. Oprócz tego mamy również CIFAR do zrobienia. A вот, i z CIFARem to mamy właśnie takie, no takie obrazki, że jakieś tu zwierzę są i tak dalej, też dziesięć klas. Też jest multilabel, na przykład planeta zrozumienia Amazonii z kosmosu. Czyli mamy takie zdjęcie satelitarne takie i mamy ten kwadrat jakoś tam sklasyfikować, co tam jest pod spodem, tak? Więc to jest naszym zadaniem. Oprócz tego to jest klasyfikacja, oprócz tego mamy też regresję, różne zadania, między innymi prognozowanie cen nieruchomości, o może tutaj prognozowanie cen nieruchomości, prognozowanie cen samochodu, prognozowanie popytu na rowery, oszacowanie wysokości odszkodowania z tytułu ubezpieczenia. To jest na przykład mamy firmę ubezpieczeniową, wydarzyła się jakaś rzecz, no i trzeba w jakiś sposób oszacować, jaką trzeba odszkodowanie wypłacić, no i fajnie, żeby to robić automatycznie. Więc jak widzisz, tutaj jest dość sporo do przerobienia. A te zadania, które tu przerobisz, pozwolą ci w sposób praktyczny potem rozwiązywać podobne inne problemy, bo de facto wiele problemów w biznesie, które się spotykamy, oni sprawdzają do klasyfikacji lub regresji. Są jakby różne wymiary, ale te problemy, które w tej chwili ja widzę w prawdziwym takim biznesie, tak z osiemdziesiąt procent, tak Pareto, to są takie klasyczne właśnie klasyfikacja lub regresja. Jest duża szansa, że jak chcesz pracować właśnie z danymi, trenować modele uczenia maszynowego, to od czego zacząłem, to właśnie się spotkasz z tymi wyzwaniami, tymi problemami, które pokazuję, jak rozwiązać. To byłoby tyle, jeżeli chodzi o pokazanie, jak to wygląda od środka. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, śmiało pisz do mnie. Będę w stanie próbować Ci wesprzeć, o ile mogę, bo też pomagam na tyle, na ile mogę, ale jeżeli chodzi o praktyczny M L, myślę, że tutaj wiele jest do zrobienia. Dzięki wielkie i do zobaczenia na kursie P M L. Cześć, na razie. Trzymaj się.